Hej, witajcie z tej strony Cheli, a dziś ze mną jest...
Mr. Conanes, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Kurde, a to jest gra Left 4 Dead dwójeczka, bodajże.
Tak, gramy w kampanię, którą, nie wiem, wybrałem pierwszą lepszą. I nie wiem, gdzie mamy iść.
A, tak.
Tu skaczemy. Dobra, dawaj.
Będzie... Skaczemy, dawaj.
Czynimy totalny rozpierdol, to co jest najlepsze.
A, mam shotguna, lecimy. O kurde, nawalamy. Tutaj siekiera strażacka, najlepsza. Bu, bu, bu. Jest bodajże w pół do...
Totalny rozpierdol w tej grze.
Jest bodajże w pół do drugiej. My to zaczęliśmy nagrywać. Ej, ty, wróciliśmy do punktu wyjścia.
Panie, bo ja nie wziąłem sobie...
<laughs> Panie, boty ci zebrały apteczkę.
A nie, dobra, nie. Ty kurwa, czekaj. Dobra, już wziąłem. Nie, ja mam apteczkę, bo ja wszedłem za późno do gry i sam bot mi wziął apteczkę. Nieważne, dobra, lecimy dalej, lecimy.
Kurde, ty, coś mnie nawala.
Ty, myślałem, że to jest pipe bomb, a to był pur do mycia naczyń.
Dawaj do mnie.
Dobra, lecimy dalej. Jezu, Charger, pomocy.
Kurde, ty, lecę do ciebie, lecę.
Dobra, Zoe pomogła.
Dobra. Dawaj do mnie.
Gdzie ty kurde jesteś w ogóle?
Widzisz? W dół poszedłem, dawaj za mną.
A, Cheli, dobra, tu.
Dawaj, patrz.
A ty z siekiery ich jedziesz.
No pewnie, najlepsza broń. Znalazłem siekierę. Tam gdzieś łom jeszcze był. Idę z tej. Od tyłu te boty zaj.
Dla mnie to shotgun to jest mistrzem. Lecisz wszystko na strzał.
Stary.
Jebut.
Tu też patrz.
To jest piękne.
Idziesz. Wywalone. Wbijasz. Wbijasz. Kurde, ty, ochroniłem cię. Ło, ile ich tu jest, panie. Panie, panie. Co wy se robicie, panie?
Najlepsze jest to, że ja nigdy w tą kampanię nie grałem. Jeszcze nie przeszedłem tego.
Najlepsze jest to, że ja też zbytnio w Left 4 Dead nie grałem.
Ja grałem w tą pierwszą kampanię. O kurwa, jockey, pomocy, fuck!
Siekierko, kurde, na mnie skoczył. Uratowałem ci życie, dozgonna wdzięczność.
Dobra, patrz. Dozgonna wdzięczność, ja ci dupsko uratowałem.
<laughs> Dawaj na dwór, dawaj.
Co tu się dzieje?
Lecimy, O Jezu!
Patrz, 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 patrz. Ale farma leci, ale farma.
Pani bomba masz? Farma. <laughs> Farmimy.
Dobra, z boku.
To są miniony. Lecimy w nich.
Miniony. Unranked.
Odezwał się, tak, bro.
Jaki brąz, gold. Ty bierz crowbara.
Ja, gdzie w dupie, ja tu lecę.
Zamiast pistoletu, stary. Po co ci pistolet? To jest gówno nie broń.
Boom, what you say?
O, killer. O!
Kurwa, kolejny Joker. Nie, Hunter.
O kurde, Hunter, Hunter.
Fuck, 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 kill them.
Siekiery go. Siekiery wszystkich. Po co komu broń palna? Lecimy.
To jest taki fajny... Ta gra jest takim fajnym odstresowywaczem.
Oczywiście... Ta.
Nieważne, która godzina.
Wyjebane. No, walisz shotguna.
Leci tanczur, czy chuj wie co to jest. Nie, to jest...
No, a walimy go. Z bliska, ładnie. Powiem ci tak. Ta gra odstresowuje.
O, Witch, dawaj, Witche zajebiemy.
Gdzie?
O, płaczący shit, dawaj, chodź, chodź, chodź.
Ty, słyszysz? Dawaj, ty, nawalaj.
A gdzie to jest?
Cześć, dobra. No tu patrz, na środku.
Ale ja tego nie zaczynam, weź, każ botowi.
No a. Fuck, tu leci na mnie, kurde. <laughs> Zabiło mnie. Nawalaj w to.
No ale co z tego? O kurwa.
Nawalaj w to. Kurde. Help me.
Kto sieknął wóz?
Bot. Bot.
<laughs>
Pewnie bot. Oczywiście link z perspektywy Conana będzie w opisie.
O, zero ammo, fajnie, bawimy się.
Co?
Bawimy się zero ammo, zero ammo.
No to bierz siekierę.
No nie, no mam jakieś łoma.
No, łom też dobry, dawaj słoma.
No ja tu każda broń na strzał bierze, więc... O, leci Jackie, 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 Jackie.
Dawaj go.
O!
No i znowu na mnie, nie. Dawaj go. Dobry. Po co komu broń palna? Ty, Hunter. Bijemy go.
Conan zabija, tak jest, Mr. Conanes.
<laughs>
Legenda.
Pewnie. Chyba w snach.
Dobra, ale legenda ma 29 HP, więc ja się healnę.
Bij to. Ty. Nawalaj w to.
Ty też byś się healnął, mistrzuniu.
Ty, ja mam 11 HP.
No to weź.
Już 10. Dobra, już mam 80, lecimy.
Oj, panie, ja muszę do klopa skoczyć. <laughs> O, już? Man! Jaka szybka rozgrywka. Lecimy jeszcze jedną?
Będzie lecieć stary. Pytanie.
Dobra, to zanim to się załaduje... Kurwa, jak to się...
Zamknij, czemu drzwi nie zamknąłeś?
No to weź, dobra, to ja ZW, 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 minuta, sekunda.
Dobra. Właśnie pan Mr. Conanes poszedł AFK i nie zobaczy moich pozytywnych statów. A więc zaczekamy. Czekamy. Czekamy. Lulululululu.
A więc tak.
Dobra, żyję, szybka akcja, człowieku. Nigdy więcej nie wstanę.
Stary, właśnie widzę. Byłeś najgorszy, bot był lepszy od ciebie.
Tak?
P.
Po prostu ja się oszczędzam.
Wypadł mi stąd. Tak. Nie pokazujesz nam swojego prawdziwego skilla.
Dokładnie.
Dawać mi apteczkę. Po co komu broń palna tam?
Ja byłem najgorszy? Nie, nie, nie uwierzę w to. Ty, kurde, wrabiasz mnie tu. Ja później obejrzę powtórkę i ci...
Najmniej tych supermutantów. No i dobra, oglądaj. Zostawiłeś widzów samotnych.
Ty pewnie byłeś tuż za mną, tylko boty ci wyprzedziły i się szczycisz.
Aha, aha, aha. Ja byłem legendą.
Ty byłeś legendą.
Zapamiętaj to. Legenda.
A smoki tam były? Chyba o fuck, smokerek.
<laughs> Pewnie.
Strzetek shit. O, joki.
Stary, ja jestem smolu No i znowu na mnie!
Patrz.
Co to do mnie masz?
Ty łapiesz wszystko, łapiesz każdego tego zmutowanego.
No. Hunter, wszystko na mnie.
Kurwa, bomber. Bomber.
O, o. Bomber wybuchł. Dawaj, siekiera i lecimy. Solo queue.
Ten każdy się ze mnie śmieje, że mówię na niego bomber, a to jest bomber.
To takie, wiesz, bombka gruba. Uuu. Dość ciekawa. Pogadanka ci powiem.
O, mam digla, to jest fajny pistolecik.
Nie, ja nigdy, Konanku, nie będę się z ciebie naśmiewał. Nigdy.
Ze mnie to nikt nie ma prawa.
Nigdy. <laughs> Mister Conan. Ty, gazru... Nie, to jest łom. Za co wymieniłeś?
Ja za digla. Broń, która bierze na strzał. Jest nieskończona amunicja. Zajebistość, no.
Nie, w Diglu? W Diglu jest skończona?
No nieskończona. Każda chyba broń.
O kurde.
Krótka. Znaczy ta, krótka, dobrze mówię.
Nie, Glock.
Ma nieskończoną amunicję.
Trzeba znaleźć lepszego shotguna, bo ten początkowy to gówno. To ja poleciałem już do przodu.
No, widzę, widzę.
Dawaj, do nas. O, są zombie. Siekiera. One. Tak się je wykosi.
Kurwa, boty do mnie napierdalają.
Szybciutko. Boty, stary, zostaw te boty. Są boty, które...
What are you doing, friend?
Są boty, w które, jakby to powiedzieć, to jest nieliczna gra, w której boty coś robią.
Oj tam, oj tam.
Amunicja, ty. O kurde.
O, ci dup skorta. Oj, jockey, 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 jockey.
Kwasem na ryj dostałem. No i znowu na mnie!
Jezu, ale dupę ci uratowałem.
Zdychaj! No wiem, dzięki.
Słaby jesteś w tą grę, straszliwie.
Stary. Nigdy w życiu. Jestem legendą.
Tylko w Lola jesteś dobry. <laughs>
<laughs> Nie tylko.
Dobra, ja się healnę.
Dawaj, idziemy.
Czekaj, ja się healnę. Dobra, idźcie. Was dogonię.
Reloading.
Reloading. Info od Boga.
Tutaj jest coś otwarte, to zgaduję, że tędy.
Dobra, lecę za tobą.
Ty, ale prawdziwa zabawa to się zaczyna, jak masz chainsaw. Jak masz piłę łańcuchową, to jest kurwa, to jest wtedy piękne.
O Jezu, to jest mało powiedziane. To jest amunicja, jakiś pistolet.
Wywalone.
Gówno warte. Jak będzie horda zombie, to pipe bomba uderzył, bo mam jednego. Poszedłem do góry. One, one.
O, bombik.
O, ty, słyszę!
Jezus, co tu się dzieje? Katanę.
Shotgun. Shotgun.
Uuu, kill me!
Co ty? Bierz pipe bomba.
Ja mam jednego.
Trzymasz. Też. Ja wziąłem nowego tego.
Ja idę z katanką. Samuraj.
Ja shotgunem.
Samuraj Konanes.
Kurde, widać. O Jezu, tu będzie...
Pewnie tanczur.
Dawaj, cofamy. Tu... Jak mnie mam, horda przyjdzie, więc radzę cofnąć.
Burn into the fire.
Dobra. Pipe bomba rzucam pierwszego.
Jezu, co tu się dzieje?
Pipe bomb pierwszy. Poleciał. Boom.
Fuck, fuck, fuck it, fuck it.
Ale to piękne. Gdzie ty jesteś? Kurde, dawaj do nas, tu!
A gdzie wy jesteście? Jestem obok was, no to co ty się pieklisz?
No my tu! Stary!
O kurde, ja tu biorę.
W grupa. Co?
Tu, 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 o fuck.
Co wziął?
Nie wiem, jakaś wieżyczka ten, ale...
Uruchomiłeś? To tu siedzimy.
Z pleców <laughs> nie, zombie wziął. Bez sensu.
Ty, widzę tutaj medkity. Nawalam shotguna.
Ale Bella.
Gdzie ta wieżyczka? O, nawalaj, nawalaj, nawalaj. Z tyłu osłaniam. Wypadł mi stąd. Wypadł mi stąd. Dobra. Ty, wypadł mi stąd.
Dobra, lecimy dalej.
Już się skończyła? Ale ja słyszę tego, Witch.
Witcha? Też słyszę.
A to przypadkiem nie jest kobieta?
No to jeden chuj. Witch, Witcha, Witche, a, my. Tu jest.
Dobra, dawaj do góry. Witch! O kurde, uruchomiło się, uciekaj!
Jezu. Gdzie to jest?
Uciekaj! Do mnie leci! Kurde, leci do mnie! Leci do mnie, rzuca mi to!
A. Die in hell. Bitches! Jezu, coś mnie złapało.
Ty!
Bot mnie obronił.
Tu ten z językiem, smoker.
Dzięki.
Nie, nie smoker?
No nieważne.
Deagle, a nie, ja biorę siekierę, lepsza. Jezu! Ty, stary, kijże Witch ma bliżej ciebie, jest obok ciebie, goni mnie!
<laughs> Ale to jest tak, przestraszyła się ciebie, to idzie do ciebie, no wyjebany.
No, pewnie.
Coś ty, to co tu się stało? Coś krzyczy. I jeszcze jakiś samolot, helikopter.
Coś, helikopter.
<laughs>
Nie wiem, ja tu szukam czegoś pozytywnego.
To jest, moczyłem się o coś.
Dobra, baseballa znalazłem i molotowa.
Molotow tam jeden dla ciebie jest.
Głupie.
O. Co? Bijcie chcecie?
Ja jestem Barbarian Conanys, ja tylko shotgun.
<laughs> Barbary.
Jak Stallone.
Znowu wiczkę. Ty znowu wiczkę słyszę.
Jockey, kurwa, pomocy! Ej, ej, gdzie wy jesteście?
No, ty skoczyłeś tam?
Ja wyskoczyłem na dół. Leżę. Leżę i kwiczę. Zabiję ich wszystkich.
Kurde. Dobra, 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 dobra. Czekaj, gdzie tu było to zejście?
Jak mnie dymają, człowieku.
Jest. Śmiecie. Kurde. Wstawaj.
<laughs>
Ponoszę cię. Mój towarzyszu. <laughs> Broni.
Że mam aptekę.
Nie. Ej, tu witchka gdzieś, ja jej szukam.
Tutaj jest. No obok leży, nie widzisz, ślepaku?
Gdzie?
Tu, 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 o tu. O tu, o.
Ty no? No walamy!
Jest, nie, ja spierdalam!
Kurde, znowu na mnie!
Nie, nie, nienawidzę tej gry. Nienawidzę jej.
Gin!
Kurwa.
Wstawaj.
Weź. 0 HP, dziękuję.
Masz hapsy?
Do widzenia.
Czekaj, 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 czekaj. Ty, mam pizzę dla ciebie.
O, dobra, twój medic Zoe, Zoe, thank you.
Dobra, healują cię boty. Widzisz, bo... Ty skąd bot? Ona ma skara.
No sobie wzięła skądś, nie wiem. <laughs> O, mam katanę, tu katanę drugą jak chcesz, katany.
Kurde. Co ty?
Katany zajebiste.
Fireaxe. O Jezu.
Idzie Charger.
Bijamy z siekierą.
Sam zabiłem go. Jak prochu.
Stary. Ja z 20 zombiaków naraz. Z siekiery. Walisz shotguna.
Czemu ja? Czemu ja? Dobra.
<laughs> Przeniosło się na ciebie.
Dzięki bocie, dzięki bocie.
To ja cię uratowałem tak naprawdę.
Zoe, Zoe, ja nie Czeli, Zoe.
Czeli. Gdzie my mamy lecieć? Kurde.
Ja lecę przed siebie, dawaj.
Naprół na ciebie. Lecę za tobą.
Co? O kurwa, przepraszam.
Coś ty zrobił. Paj bomba wal, jak patrz. Czekaj. Wolimy!
<laughs>
Z tyłu! Z tyłu!
Demon?
Kurde. No fajczcie się.
<laughs>
Fajczcie się!
Ale shotgun jest OP tutaj w Left 4 Deadzie.
No. Jeszcze ten automatyczny taki, którego ja mam.
Da, ja mam niestety półautomatyczny taki.
Ale to Aventur, kurde, ty nacharał na mnie i przyciągnął mnie.
Przeładowany. Ej, coś cię złapało. Patrz, jak cię uratowałem pięknie.
Jezu. Dobra, dzięki. Czeli, o, zabiłem boomera. Wypadł. Ładuję, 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 ładuję. Dobra, ładnie. Kurde, no ładnie, ładnie, ładnie.
Dobra, już lecimy.
Ładnie rozegrałeś.
Ładnie, no to ładnie, sieknąłem w auto. <laughs>
Czekaj.
Jeszcze raz może.
Painkillera. Dobra, piłę łańcuchową znalazłem.
Gdzie, dawaj. Kurde.
Ja mam.
Dobra, już jest save room.
Nie!
<laughs> Zła piłę łańcuchową znalazł.
Nie!
<laughs>
Dobrze, my się będziemy już z wami żegnać. To była taka pogadanka, rozrywka.
Taki wstęp. Taki wstęp dalszy gameplay.
<laughs> Moja piła łańcuchowa nieużyta. A widzisz, najlepszy, najlepszy.
Za farcie, żeś to zrobił.
<laughs> Pewnie, pewnie.
Czemu tam najwięcej? No to kurwa, jak ty żeś to zrobił? Przecież ja... Jeszcze to... Nie, nie wierzę, nie uwierzę.
<laughs> Patrz, znowu najlepszy.
Dobra. <laughs>
Ty 6 o 50.
Ja.
Nie, kto zabił? O, ty ostatni byłem, a bot najlepszy.
Ja pierdolę.
Zoe. Ogólna obrona. <laughs> Najlepszy. Easy. Dobrze, my się będziemy już z wami żegnać, więc cześć.